Teraz spotkanie z pewnym człowiekiem, który ma interesującą koncepcję na to, żeby nie pracować na etacie, a być bogatym. Brzmi łatwo i przyjemnie.
No właśnie, czy to możliwe? Czy to możliwe, żeby uzyskać wolność, a jednocześnie pieniądze?
Okej, tak jest. Jego książki zostały sprzedane w blisko 30 milionach egzemplarzy. Nazywa się Robert Kiyosaki. Hello.
Hello, welcome.
Thank you.
Mr.
Hi.
Dzień dobry.
Kiyosaki. Zdobył światową sławę dzięki poradnikom finansowym z serii Bogaty Ojciec. No i właśnie, teraz o tej koncepcji.
We are all very interested if is it
Jak to zrobić?
Bardzo nas interesuje, czy możliwe jest odniesienie sukcesu finansowego, jeżeli nie odziedziczyło się dużych pieniędzy po bogatych rodzicach.
possible to have a success, financial success, and at the same time not to inherit the big money from our very, very opulent parents.
Well, most of us didn't come from rich parents.
Większość z nas nie ma bogatych rodziców
And my poor dad,
i mój ubogi ojciec był profesorem.
was a professor, PhD, but they're poor.
Yeah.
Był profesorem, był naukowcem, ale był
So most school teachers are poor people.
So how did you earn your first million, how we say in Poland, <laughs> if you didn't get it from your parents?
niezamożny, tak jak większość naukowców. A jak dowiedział się pan, jak zarobić pierwszy milion, skoro nie dowiedział się tego pan od rodziców?
Well, it takes education, but it's not the education that will be taught in school.
Potrzebna jest edukacja, ale to nie jest taka edukacja jak w szkole.
So the story of Rich Dad, Poor Dad, I grew up in Hawaii, a fourth generation Japanese American, and my poor dad was the head of all education.
Ta historia bogatego ojca i biednego ojca wywodzi się z Hawajów. Urodziłem się na Hawajach, pochodzimy z Japonii, ale już w czwartym pokoleniu mieszkaliśmy na terytorium Stanów Zjednoczonych.
But my rich dad was my best friend's father, and he never went to school.
Natomiast mój bogaty ojciec to był tak naprawdę ojciec mojego przyjaciela, który nie posiadał wykształcenia w przeciwieństwie do mojego ojca.
So rich dad was a capitalist and poor dad was a socialist communist.
Mój biedny tata miał poglądy socjalistyczne, bogaty ojciec był kapitalistą i ich nastawienie wobec pieniędzy było
So they have different attitudes towards money. And I think that's where it starts.
Okay, what kind of attitude do you have to have in order to make it?
zupełnie inne. A więc jakie nastawienie trzeba mieć, aby się udało, bo przecież nie wszystkim się udaje zarobić pieniądze, więc co jest niezbędne, żeby zarobić te
Because some people do, some people don't. What does it take to earn?
Well, see, everybody uses money, and I think it's ridiculous that we don't teach money in school.
pieniądze? Wszyscy używamy pieniędzy, więc wydaje mi się absurdalne, że w szkole nie uczy się, jak je zarabiać.
So I learned money when I was 9 years old playing Monopoly.
Ja uczyłem się tego, grając w Monopol, kiedy miałem 9
With the father?
Yeah, for my rich dad.
lat.
Yeah.
Grając z tym bogatym ojcem, bo pracowałem dla niego za darmo, wykonywałem pewne zadania.
I worked for him for free. He says, I will never pay you because you think like an employee.
On powiedział, nie będę ci płacił, bo zaczniesz myśleć jak pracownik, a chcę, żebyś myślał jak bogacz.
I want you to think like a rich man. And that's where it started at 9.
I tak się to zaczęło, kiedy miałem 9 lat.
And so we play Monopoly hour after hour, and we know the formula for, there's many ways to get rich.
Graliśmy w Monopol godzinami.
And one of them is in Monopoly, 4 greenhouses, 1 red hotel.
I to mi uświadomiło, że są różne możliwości wzbogacenia się. W Monopolu jest tak, że kupuje się kolejne domki na danym polu, a potem stawia się hotel.
So today I own hotels, I own houses, I own oil wells, I own golf courses.
I w tym momencie tak jest. Jestem właścicielem hoteli, nieruchomości, więc właściwie
So I just play Monopoly in real life. <laughs>
So the monopoly was the first step.
całe życie gram w Monopol.
That was education.
Czyli to był pierwszy krok, tak?
All right, big step for the man, <laughs> small
Tak, pierwszy krok w edukacji.
Okay, but at the same time, you're working with
step for the mankind.
Ale jednocześnie
those who are rich by family. They earned and they inherited, right?
pan współpracował z osobami, które są
Like Donald Trump.
Yeah, exactly.
zamożne dzięki rodzicom, tak jak Donald Trump, który odziedziczył majątek.
And does it take something extra to grow up in a very rich family?
Czy jest potrzebne coś wyjątkowego, żeby dorastać w takiej zamożnej rodzinie?
Does it? I'm not talking only about money. I'm talking about education.
Nie chodzi mi tylko o pieniądze, ale czy taka rodzina daje dziecku
I'm talking about responsibility. I'm talking about many things that comes with, right?
inne poczucie odpowiedzialności, inną wiedzę?
And how do the rich people, what do they earn the best education they can get at home?
Czyli w jaki sposób bogaci przekazują pewną edukację dzieciom?
Well, it depends upon the In America today, the gap between the rich and everybody else is so wide now.
To zależy od rodziny, od konkretnej rodziny. W tym momencie różnica pomiędzy bogatymi a innymi w Stanach Zjednoczonych jest tak gigantyczna, że jest to nawet niebezpieczne.
It's dangerous. So Donald Trump's sons and I are very good friends, but their father gives them nothing.
Faktycznie z Donaldem Trumpem przyjaźniliśmy
Uh-huh.
So the boys had to earn it, same as the daughters.
się, ale w tej rodzinie dzieci musiały zarobić samemu, tak samo zresztą córki.
Very, very smart young people.
Nie otrzymywały wszystkiego na tacy.
Whereas in the world today, most families, you know, the father makes it, the kids enjoy it, and then the grandkids lose it.
Natomiast obecnie na świecie zazwyczaj jest tak, że jeżeli ojciec odnosi sukces finansowy, dzieci korzystają z tego, a wnuki tracą te pieniądze.
<laughs> Because there's no education passed
Właśnie
I would like to be
down.
dlatego, że nie ma tej edukacji.
grandson
Yeah.
Czyli najlepiej być
to lose it, but
<laughs>
tym wnukiem, który to wszystko przepuści.
unfortunately I'm not. But we have in Poland przysłowie, czyli proverbie,
Niestety nie jestem takim wnukiem.
Proverb, yeah.
W Polsce mamy takie przysłowie, że pieniądze szczęścia nie dają.
that money doesn't get you happiness. So how would you respond for this?
Co by pan na to odpowiedział?
Well, most poor people say that.
Zazwyczaj biedni ludzie tak mówią.
Like, I've been rich and I've been poor, and happiness has nothing to do with rich and poor.
Byłem swego czasu biedny, jestem teraz bogaty.
Yeah.
You're either happy or you're not happy.
Szczęście nie ma nic wspólnego z pieniędzmi. Albo się jest szczęśliwym, albo nie jest.
I think the other thing that's happening in America today is that people think the rich are greedy.
Inna sprawa, takie zjawisko, które jest
Uh-huh.
And so there's socialism and communism growing in America today.
teraz w Ameryce, to to, że bogaci są zachłanni, chciwi i stąd rozwija się socjalizm czy komunizm, a
And it's frightening because you know what socialism and communism was like.
You mean it's dangerous for society?
przecież tutaj w Polsce najlepiej wiecie, jak to działało.
It maybe becomes kind of revolution?
Czy to jest niebezpieczne dla społeczeństwa? Czy to może doprowadzić do jakiejś rewolucji?
Mood?
I'm afraid so.
Tego się
All right, you're afraid so.
The gap is too big.
właśnie boję.
The rich guys are saying, what's wrong?
Bo ta różnica pomiędzy najbogatszymi jest coraz większa, jest za duża.
You know, why is it so big? So, yeah, so that's why I wrote this book here.
Bogacze nie widzą w tym nic złego.
It's called, you know, fake
I dlatego napisałem tę książkę
Fake.
money, fake teachers, fake assets.
o angielskim tytule Fake, czyli nieprawdziwe pieniądze, nieprawdziwi nauczyciele, nieprawdziwe aktywa.
The ultra rich are ripping us off.
Ci ultrabogacze rozrywają społeczeństwo.
And, you know, the school system is a part of it because our schools don't teach us anything about money.
Nasz system
Uh-huh.
So that was like my poor dad, you know, a very smart man, PhD, went to Stanford, University of Chicago, Northwestern.
szkolnictwa też w tym uczestniczy, bo nie uczy, jak zarabiać pieniądze. I mój prawdziwy, ten tak zwany biedny ojciec, ma doktorat z Uniwersytetu w Chicago, był profesorem, wykładowcą, ale niczego nie wiedział na temat zarabiania pieniędzy.
But our school teachers know nothing about money. And so they teach our kids. So now what's happening in America is socialism is on a rise in America, same as communism.
I dlatego jego dzieci też tego nie wiedziały. Dlatego teraz w Ameryce nastroje socjalistyczne i komunistyczne są coraz szersze.
So on one side, you know, Donald Trump is hated by most people.
Mm-hmm.
Donalda Trumpa większość ludzi nienawidzi.
He's a good friend of mine, but he's hated. And then you have Bernie Sanders, Elizabeth Warren, and they're socialist communists.
Mówię to mimo, że jest moim przyjacielem. Bernie Sanders, Elizabeth Warren mają
No.
So it's the country is going like this.
poglądy socjalistyczne, czyli kraj
All right.
But you've come to Poland.
jest rozdarty.
Poland is considered to be one of the best performing countries in Europe.
Ale przyjechał pan do Polski. O Polsce mówi się, że jest to jeden z najlepszych krajów europejskich, jeżeli chodzi o wzrost
We have very good growth, one of the best in the
Good place to invest.
gospodarczy, przynajmniej w Unii Europejskiej, że jest to dobre miejsce do inwestowania pieniędzy, ale luka, rozdźwięk pomiędzy umiejętnościami zarabiania pieniędzy u nas to wygląda zupełnie inaczej niż w bogatych krajach.
European Union. It's a good place to invest, but at the same time, the gap between the people and their ability to earn money is still very different from those from very rich countries in Europe. So what would be your lesson that you would like to teach Poles how to earn money in such a good country to invest, and what possibilities?
W takim razie, co mógłby pan przekazać Polakom? Jak zarobić pieniądze? Czy w Polsce warto inwestować? Czy są możliwości?
I love Poland.
Ja uwielbiam Polskę.
You have such beautiful cities. Like, you know, I was in Katowice and Krakow and Warsaw.
Przede wszystkim macie przepiękne miasta.
Your old towns are beautiful.
Byłem w Krakowie, w Katowicach, w Warszawie. Stare
I think the
Thank you.
miasta tych miast są przepiękne.
problem is that
Wydaje mi się jednak,
You're not taught about money.
że w Polsce też nie uczą was o pieniądzach.
You know, today with this here, what I teach people with this, a cell phone.
Czego obecnie uczę ludzi?
You can trade all over the world today.
Mamy telefon komórkowy i w tym momencie możemy handlować przez telefon na całym świecie.
This is the most powerful tool ever created by human beings.
To jest najpotężniejsze narzędzie kiedykolwiek stworzone na świecie.
So I could be living here in Warsaw, and I could be earning dollars in America, or euro, or yen.
Mogę siedzieć sobie w Warszawie albo zarabiać w dolarach w Ameryce, w euro w Europie, w jenach w Azji.
So it's only up here. We're only limited by what we're taught and how we think.
Także ogranicza nas tylko to, czego nas nauczono i jakie granice sobie wyznaczamy w myśleniu.
So rich or poor is not about money. It's about our attitude towards money.
Bycie bogatym to nie jest kwestia tego, ile pieniędzy mamy, tylko jakie mamy nastawienie do pieniędzy.
There's a lot of crooks, and a lot of crooked rich people, a lot of crooked poor people.
Oczywiście są pewne przekręty czy afery, nieraz się one pojawiają, ale
But since we're not taught about money, most people think they have to struggle.
I agree with Robert because we more often talk about sex than money.
większość ludzi mówi, że tylko tak można dojść do pieniędzy, a to nie jest prawda.
Let's teach to talk
Tak, częściej się mówi o seksie niż o pieniądzach,
Money.
money.
więc lepiej mówmy o pieniądzach i
<laughs> Money.
It's not that hard.
Because we don't now.
uczmy, jak zarabiać pieniądze, bo tego się teraz nie
All right.
Yeah, but at the same time, we're very open to be taught and to <laughs> listen and to learn.
robi. A jednocześnie jesteśmy bardzo otwarci, chętnie dowiemy się takich rzeczy.
The Polish people are fantastic. I do my manufacturing here, not in China.
Polacy są fantastyczni. Ja zresztą mam swoje zakłady
All right.
Wow,
produkcyjne w Polsce, a nie w
Yeah.
great,
Chinach.
Well, because you're smart,
wonderful, great news.
Dlatego, że Polacy są dobrze wykształceni i pracują bardzo
hardworking, but you work for cheap. That should stop.
Yes, we do.
This is another thing.
ciężko, ale za zbyt małe pieniądze.
Yes, that's
I musicie
Wait a minute, wait a minute.
a very bad subject, I know.
przestać tak tanio pracować. Ale to jest delikatny temat, wiem o tym.
<laughs>
We won't be cheap for a long time.
Okay.
No, nie wiem, czy długo tak
<laughs> All right.
Thank you very much, Robert.
zostanie.
Thank you.
Dziękujemy, panie Robercie, bardzo.
Robert Kiyosaki, przedsiębiorca, inwestor i mówca motywacyjny, człowiek, który wie, jak zarobić miliony.
Robert Kiyosaki.
Thank you for visiting our studio.
Dziękujemy za odwiedzenie nas.
7-8 maja Robert będzie miał swoje wykłady motywacyjne w Warszawie, także zachęcamy Państwa. Dziękujemy pięknie.